Cześć! Wysyłam Ci to nagranie, dlatego że porządkuję moje bazy mailingowe i zależy mi na tym, żebyś podjął decyzję, w których z nich chcesz być, a żeby docierały do Ciebie te treści, które są dla Ciebie wartościowe, które pomogą Ci, będą pomagały Ci osiągać Twoje cele, ważne dla Ciebie aspekty, a jednocześnie nie będziesz mieć tych, które są dla Ciebie nieinteresujące. Tak pokazując Ci ogół tego, na czym się zajmuję, żeby też łatwiej Ci było podjąć decyzję. Ja nazywam się Dominika Matczak, jestem trenerem biznesu i przedsiębiorcą od ponad 22 lat. Od 4,5 roku pracuję tylko online i pomagam innym budować właśnie biznesy, które budują wolność geograficzną i wolność czasową. Ja dzięki mojej mieszkam od 3,5 roku w Portugalii, od 2,5 roku, przepraszam Cię bardzo, 2,5 roku, prawie 3 lat w Portugalii. I to jest jeden z obszarów, w których jestem w stanie Cię wspierać. Natomiast również realizuję projekty i procesy rozwojowe typowo dedykowane dla kobiet, a też takie, które są uniwersalne płciowo. Więc to, co poniżej Ci zamieszczam, to poniżej zamieszczam Ci kilka opcji dodania się do bazy mailingowych, właśnie tych, które są dedykowane danemu wątkowi. Baza związana z zarabianiem, z pracą, to jest baza, która będzie informowała Cię o opcjach zarabiania pieniędzy, o jakichś zmianach, o szansach i możliwościach, dlatego że tych opcji zawsze jest kilka. Można budować biznes poważnie, można budować go tak, żeby był tylko Twoim docelowym źródłem, jedynym. Można go traktować zupełnie wybiórczo i to będzie wszystko, co jest dedykowane temu, w jaki sposób zarabiać pieniądze. Gdy szukasz takich opcji zarabiania albo wierzysz, że możesz szukać w przyszłości, to dodaj się koniecznie do tej pierwszej bazy, którą masz na liście. Ona jest pod kątem zarabianie. Druga baza jest pod kątem skuteczności budowania biznesów i to już możesz pracować w dowolnych miejscach, czy to właśnie w online, czy w offline, ale czy to w sprzedaży, czy w budowaniu swojego biznesu, czyli wszystko, co jest związane z wiedzą związaną ze skutecznością, tak? Czyli ogólnie wiedza, skuteczność, czyli nie oferty pracy, nie oferty zarabiania, nie informacje jak zarabiać, a wiedza, wiedza, jeszcze raz wiedza, w jaki sposób być skuteczniejszą, skuteczniejszym w budowaniu marki własnej, czy po prostu biznesu online, czy różnych procesów sprzedażowych, skutecznościowych. To jest druga baza, czyli wiedza, ale wiedza pod kątem budowania biznesu. Trzecia baza jest wiedza ogólnorozwojowa i tam mogą być już zupełnie inne wątki, takie, które dotyczą, nie wiem, zarówno rodzicielstwa, jak i zarządzania sobą w czasie też. No, całe mnóstwo różnych wątków, ale niekoniecznie biznesowych, takich ogólnorozwojowych. To jest trzecia baza. Czwarta baza jest dedykowana typowo do wątku, który jest jednym z moich koników i bardzo dużych procesów, w który inwestuję czas i tworzę produkty, czyli budowanie poczucia własnej wartości. A to są wątki, które są, akurat teraz to buduję typowo pod kobiety, natomiast mężczyźni też częściowo są w stanie z tego korzystać, a w przyszłości też będę budowała pod kątem mężczyzn takie procesy, ale to będę z jakimś partnerstwem robiła, na pewno nie sama. Czyli czwarta baza jest pod kątem pewności siebie, a piąta baza jest magiczną bazą, jest bazą pod kątem manifestowania, kreowania życia, afirmowania, te wszystkie rzeczy związane z energią, czyli dla osób, które wiedzą, jak działa energia, ale chcą poszerzyć tą wiedzę, które chcą manifestować skuteczniej, które chcą afirmować skuteczniej, czyli wszystko, co związane z tymi obszarami. Czyli 5 baz, możesz się dodać do wszystkich 5, możesz dodać się do części z nich, 4, 3, 2, 1, obojętne, albo możesz w ogóle usunąć się z mojej bazy mailingowej, no bo też masz takie prawo, no to zawsze w stopce są takie informacje. Więc zapraszam Cię bardzo, ale to bardzo serdecznie do subskrybowania. Tak naprawdę ja bym dodała się do wszystkich, ale to Ty decyduj, gdzie chcesz. Bardzo dużo wartościowych rzeczy teraz się dzieje i tak naprawdę ten rok, ta końcówka roku to już jest taka energia absolutnie zmiany i dobry cytat, który myślę też jest tutaj bardzo na miejscu, że jakość naszego życia nie determinują szanse, a wybory. Czyli ja Ci daję teraz szansę do tego, że możesz korzystać z pewnych rzeczy, ale to Twoje wybory zadecydują o tym, co się z tym dalej wydarzy. Więc masz jakiekolwiek pytania do mnie, odpowiedz na tego maila albo odezwij się do mnie w moich mediach społecznościowych, masz tam na stopce też dane. A tymczasem zapraszam Cię bardzo serdecznie, podejmij wybory, to Ty wiesz najlepiej, w którym kierunku zmierzasz i co może być dla Ciebie wartościowe. Ja szanuję Twój czas, szanuję Twoje decyzje, więc piłeczka jest po Twojej stronie, jak to się mówi. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie z przepięknej Portugalii i do zobaczenia. Ach, jeszcze jedna baza, 6 ich jest. Bo zapomniałam o jednej wymienić. Baza dotycząca zdrowia, czyli dbanie o siebie od wewnątrz i od zewnątrz, czyli baza typowo pod kątem zdrowotno-urodowym. To jeżeli ten temat Cię interesuje, to jest to szósty wątek, to tutaj się dodaj, czyli znowu albo 6, albo część, wybierz te, które są dla Ciebie najważniejsze. Wspaniałości.